Kamikadze, tak mówili kamikadze, nie było mocnych.
Dzień dobry wszystkim. Wtorek dzisiaj. U mnie 2 stopnie na plusie. Śnieg taki pada z deszczem. Pewnie już ostatnie dni, że nie jest biało. Mam nadzieję, że nie, no ale różnie to bywa tutaj. Ale jeśli chodzi o zmiany klimatyczne tutaj, to takowych nie ma. Jest wszystko, że tak powiem, normalnie. Pory roku są normalnie. Jest zima, jest wiosna, jest jesień i jest lato i nic tu nadzwyczajnego się nie dzieje. Więc ja tu żadnych specjalnych anomaliów nie widzę, a siedzę tu od lat. To tak a propos globalnego ocipienia i paranoi w związku z tym związanej. No wracając do wczorajszego nieszczęsnego meczu i tego Lewandowskiego na ławce rezerwowych, Glika, Krychowiaka, który się specjalnie wykartkował, Zielińskiego na ławce rezerwowych. Wina trenera i wina Lewandowskiego moim zdaniem. No tam ludzie niektórzy próbują Lewandowskiego wybielać, że to decyzja trenera. No ja w to osobiście nie wierzę, że jakby taki piłkarz jak Lewandowski powiedział, że gram, to żeby mu trenerzyna taki odmówił, zakazał albo coś w tym stylu. Nie sądzę, nie wierzę, że to jest możliwe. Zresztą już wcześniej czytałem, jak wszyscy się jakoś, nie wiem czemu, na spokojnie temu przypatrywali. Jak mówiłem, dzisiaj wszystkie audycje sportowe, tytuły, jak to się mogło stać, co za absurd, kto to wymyślił, dlaczego chłop grał z Andorą 90 minut, a nie grał w sumie w najważniejszym meczu tego roku, po tym Euro, z Węgrami. To już nawet nie chodzi o to, że to zwykła piłka nożna, tylko to pokazuje jakiś w ogóle narodową taką dziwną cechę, no, że wszystko się układa już w miarę dobrze i na koniec zostało tak spieprzone, że to mogą być najgłupiej przegrane eliminacje w historii, a tak w ogóle nie powinno być, nie? Dodatkowo do baraży spadły wczoraj Włochy, mamy Portugalię, mamy Szwecję i może się okazać, że zagramy sobie baraże na przykład z Portugalią na wyjeździe, z Włochami na wyjeździe albo ze Szwecją na wyjeździe, może być też Ruscy na wyjeździe. Genialnie po prostu. To zostało rozwiązane. No, większego absurdu nie widziałem, no tak na własne życzenie sobie kłopotów narobić, to chyba tylko my potrafimy. Węgrzy grali w rezerwowym składzie, tak jak mówiłem wczoraj, to drużyna jest nietypowa. Co drugi, trzeci mecz grają nieźle. Ogólnie wczoraj to obie drużyny zagrały dość słabo. <laughs> No wyszło jak wyszło. 58 tysięcy ludzi na stadionie zobaczyło dość dziadowskie widowisko z kompromitującym rezultatem. Żeby chociaż dowieźli remis, to byśmy wyprzedzili w tej całej tabelce Szwecję. Byśmy może spokojniej oczekiwali, chociaż i też nie do końca spokojnie, bo przeskoczyć nas mogą dwie drużyny dzisiaj. Turcja, jeśli wygra z Czarnogórą, Turcja gra o wszystko, Czarnogóra gra o nic. I Walia, jeśli wygra z Belgią, Walia, jeśli zremisuje albo wygra w ogóle, a Belgia już ma awans zapewniony, gra o nic. Walia, jeśli wygra lub zremisuje z Belgią na własnym stadionie przy komplecie publiki, wyprzedza nas i to ona wskakuje na miejsce rozstawionych drużyn.
A jak wygra jeszcze też jednocześnie Turcja, no sobie wyprzedzą i no dramat, no. W przypadku remisu, no Turcy musieliby tą Czarnogórę zdemolować 6-0 chyba, co jest raczej mało prawdopodobne. No, tak jak mówię, na własne życzenie, największa głupota, jaką widziałem chyba kiedykolwiek, jeśli chodzi o piłkę nożną. I jeszcze w momencie, oglądałem mecz, w momencie rzutu wolnego dla Węgrów, gdzie padła pierwsza bramka, takie ujęcie na Lewandowskiego na ławkę rezerwowych i Węgier się ustawiał do kopnięcia tej piłki z rzutu wolnego. W tym momencie mi przeszło przez głowę, że będzie gol dla Węgrów. I był gol. Stąd ciekawostka, jak wchodził zawodnik taki węgierski rezerwowy i tam się chwalili, że jakiś talent, to też mi przeszła myśl przez głowę, że zaraz bramkę strzeli. No zaraz nie strzelił, ale strzelił pół godziny później, no ale zwycięską. No dramat. Ogólnie i kompromitacja. Druga sprawa z wczorajszego filmu to Jaszczur i przygody Jaszczura. No Jaszczur w ogóle, mamy takie zdjęcie. Jaszczur po 20 latach, bo tak mówił ten Bieńko w mediach narodowych, że córka Michalina mu powiedziała, że Jaszczur od 20 lat butów nie ściąga. Po 20 latach ściągnął te buty, znaczy na komendzie mu ściągnęli. Mam nadzieję, że szyb nie wywaliło od jaszczurzego odoru, jak to ściągano. Jaszczur nietypowo w klapkach, <laughs> proszę, widzimy. No cyrk, no gość na bank zyska na popularności na tym. Ciekawe, jak to się skończy. W ogóle mi jest go oczywiście nie szkoda, no tak jak mówię, dla mnie to jest prymitywne nawoływanie. Tutaj ktoś napisał komentarz, czytałem rano i ten komentarz zniknął. Nie wiem, czy ktoś go skasował, czy o co tu chodzi. Napisał komentarz, czy mi się tam wydaje, że on kompromituje. No to mniej więcej ja to na filmie mówiłem, no on właśnie kompromituje prawicę, żeby wszystkich właśnie wrzucano do jednego worka. To jest dokładnie tak samo, jak Edyta Górniak jest antykowidianką i mówi, że ma kontakt z kosmitami i oni nas kochają i ona z nimi rozmawia. Wiola Kołakowska mówi o jakichś tatuażach, każdym analizuje i no właśnie tacy ludzie kompromitują walkę, że tak powiem, z tą segregacją, z tym covidizmem i robią więcej szkód jak pożytku. No to taki cymbał, a może nie cymbał, znaczy to cymbał to jest na pewno, tylko że no dodatkowo to jest cwaniaczek jeszcze, żyje sobie z tego przyzwoicie. On zdecydowanie też kompromituje wszelkie idee, tak jak mówię, moja znajoma myślała w ogóle, że on się objawił w walce z segregacją medyczną, z covidyzmem. W ogóle wiele ludzi nie znało żadnej jego przeszłości, jego już wcześniejszych ekscesów i wybryków. No ja osobiście spotkałem tego cymbała i na moście Poniatowskiego i w wielu innych miejscach. W Warszawie w dawnych czasach. Niektórzy mówią, że to patriota, może i patriota, tyle że ruski, no ale też nawet nie sądzę. Myślę, że to jest sposób zarabiania pieniędzy. Żadnej on z pewnością rewolucji ani nic dobrego nie wyniknie. Tutaj też w komentarzu persona non grata K napisał, że śmierć wrogom ojczyzny to nie są żadne głupoty. No, ja Odnosiłem się do hasła śmierć wrogom ojczyzny, krzyczanego przez tego jaszczura ze sceny i on wrogów ojczyzny wymienił trzech w tym przypadku, wymienił ich nawet na tym krótkim filmiku, który wstawiłem, to wymienia trzech wrogów ojczyzny i krzyczy śmierć, śmierć, śmierć. To LGBT, pederaści i syjoniści. Więc no to jest nawoływanie do atakowania konkretnych grup, to jest właśnie to, co jest potrzebne lewactwu do osiągnięcia sukcesu pełnego. Tu proszę, faszyści, naziści, ten marsz też był w ogóle zorganizowany trochę na wzór takich marszy starych lat 30. i tyle. No. To tak między Bogiem a prawdą to ojczyzną chrześcijanina jest w pierwszej kolejności raj i królestwo Jezusa Chrystusa, a potem dopiero ziemskie tematy. Więc ja mówiąc o tym, co on krzyczał, śmierć wrogom ojczyzny, mówiłem o jego wrogach ojczyzny, których on tam podał, jacy to są wrogowie konkretnie i ja się do tego w swoim filmiku odnosiłem. Na przykład dla mnie to on jest wrogiem ojczyzny, a dla niego pewnie ja. Więc to jest też, można powiedzieć, każdy ocenia świat według własnych wartości, według własnego spojrzenia na rzeczywistość. No. Dla mnie jednym z większych wrogów ojczyzny jest on i ta jego zjebana ekipa. Tutaj też kolega Krzysztof Daniel napisał, że jak chcemy jechać na mundial, to musimy wygrać baraże. No owszem, no tylko że czasami na mundialu czy na jakichś imprezach zdobywa się <laughs> medal, że tak powiem, mając dość łatwą drogę do medalu, a czasami ma się po prostu koszmarną drogę i się odpada za wcześnie. No my możemy w tym przypadku, tak jak mówię, wylosować na baraż Włochów w Rzymie i zamiast Macedonii Północnej w Warszawie i na mundial w ogóle nie pojechać i tyle. Jakbyśmy wygrali z Macedonią Północną na przykład w Warszawie, mielibyśmy o wiele większe szanse awansu. A co się wydarzy na mundialu? To się wydarzy. Mundial jest za półtora roku. Tego czasu może się objawić dwóch Lewandowskich, a może Szczęsny zacznie nie być nieszczęsnym i zacznie bronić cokolwiek, bo to też jest taki bramkarz, że się wszyscy nim zachwycają, że on tam broni w Juventusie, jest taki super, no ale no w tych eliminacjach też kupa klopsów. Tutaj ta pierwsza bramka, no to też dziwne, grałem trochę w piłkę. Bramkarz odruchowo stara się nogi, że tak powiem, łączyć kolanka, że się piłka odbiła od piszczeli i zatrzymała. Tu piłka nie dość, że przeleciała pod nogami, to jeszcze mu się odbiła od ziemi, od dupy jeszcze, znowu od ziemi. Wpadła do bramki, wyglądało to co najmniej karykaturalnie, pokracznie. Nie wiem, czy on... No nie ma szczęścia przede wszystkim zdecydowanie, no i tyle. Są bramkarze, jak był Jan Tomaszewski na Wembley, że jak już nie bronił, to się piłka od niego odbijała chociaż i wylatywała w pole, a tutaj no nie ma tego. Tyle broni, co broni, ale może się na przykład przez półtora roku by poprawił. No. Drugi strzał też był, że tak powiem, dobrze ustawiony, piłka mu przeszła minimalnie nad rękami. Jaszczur może by to nawet obronił w tych balonkach. Jest tu też jeszcze pytanie o herezję Michała. Czy jego nauczania odlatują w herezję? No odlatują, no to już omawiałem w kilku nawet filmikach, 2-3 filmiki temu po kolei. Michał ma naleciałości katolickie, Jakąś tworzy nową w ogóle Ewangelię, uczynki plus trwanie, plus wiara, plus Stary Testament, miesza mu się wszystko, mówi, żeby nie słuchać nikogo, tylko jego. No, moim zdaniem jego nie należy przede wszystkim słuchać i to jest ta Ewangelia numer może nawet H już. Chłop mówi, żeby nie czytać listów Pawła, chociaż je mówi jednocześnie poważa, ale no przez jego rozumienie Ewangelii Biblia straciła całkowicie spójność, no gubi się sam, po prostu nie umie tego wytłumaczyć, tak jakby Paweł napisał te swoje listy wszystkie na haju jakimś i on tego mu się w ogóle do kupy nie skleja, no bo nie rozumie Biblii, nie rozumie stwierdzeń. Niektóre hasła, które dla niego są przestrogami i warunkami zbawienia, są po prostu stwierdzeniami faktów, a on tego nie rozróżnia i nie wie, kiedy Paweł stwierdza fakt. Też podawałem właśnie te przykłady w poprzednich filmach, nie chce mi się tego powtarzać na ten moment, no ale są to kompletne herezje ze zbawieniem i wiarą w Jezusa Chrystusa nie mająco nic wspólnego. I na koniec standardowo jeszcze ciekawostki ze świata świra. Najpierw mamy dzisiaj w ogóle taką rozmowę w telewizji o Indiach. Ogórek i ten Jakimowicz od odkopywania żydowskich trupów na cmentarzach, bo to jest też, przypomnę to, że gość napisał książkę, że sobie kupić chciał żonę w Niemczech, w burdelu, ale przyprowadzili mu 12-letnią Azjatkę i się ostatecznie w dniu transakcji nie zdecydował, bo za długo trzeba by było czekać, żeby na żonę się nadawała i za 1000 euro, czy marek, wtedy jeszcze, napisał w książce, napisał, że wszystko, co napisał w książce, jest prawdą, a teraz mówi, że to fikcja. Napisał, że z kolegami się przyczajał na cmentarzu, żeby odkopywać żydowskie trupy i powyrywać im zęby, i szukać pieniędzy i kosztowności, z którymi na pewno byli chowani. No i takiego eksperta mamy w TVP. I tu zadają pytanie, rozmowa o Indiach i o sytuacji w ogóle w Indiach. Ciekawostka w ogóle jest w Indiach taka, że Delta, wersja indyjska, przyszła do świata całego, do Europy, do wszędzie, gdzie jesteśmy, z Indii. Proszę popatrzeć sobie na wykresy Indii. Pierwszy wykres tych całych pseudozakażeń, a drugi wykres zgonów. Zakażeń jest mniej jak w Polsce, to jest po 10-11 tysięcy. Zgonów kwalifikowanych do świrodelty jest 300, a było po kilka tysięcy. Wykresy, jak widzimy, spadły na pysk obydwa całkowicie. No i nie fastrygują. Nie ma fastryg. 18% gdzieś jest wyfastrygowane, no i nie idzie to ni cholery. No i ja po raz 543 zadaję pytanie, jak Indie pokonały świra bez fastryg? Odpowiedzi oczywiście się raczej nie doczekam, ale oto co mówi, tutaj zaprosili jakiegoś gościa, co jest w Indiach, żeby im opowiedział, jak jest w Indiach, i zadaje mu Ogórek z tym od rozkopywania grobów pytanie, jak jest w Indiach i co opowiada gość.
Słuchaj, a jak ze szczepieniami w Indiach?
Ze szczepieniami. Ostatnio mam informację z mojego stanu, w którym ja jestem, w Tamil Nadu, że szczepionek brakuje. Aczkolwiek chyba 2 tygodnie temu jeden z promotorów szczepień niestety zmarł po szczepieniu. Znaczy, przepraszam, nie po szczepieniu. Jakby przypina mu się pod to łatkę, że zmarł po szczepieniu i w związku z tym ludzie szczególnie doszukują się zgonu poprzez szczepionkę i nie chcą się szczepić w tym momencie. Tak?
Widać, że się przejęzyczył i mówi, że gość fiknął po fastrydze, potem zamienił, że znaczy, że jest mu przypisywane, że fiknął główny popularyzator po fastrydze, to jest teraz mu przypisywane, że fiknął. No powiedzmy sobie szczerze, zgonów jest bardzo dużo u ludzi teraz dziwnych, takich po 45-46 lat. Nawet artykuły proszę tylko z dzisiaj. Jeden, drugi, trzeci, lekarze, jakieś podróżnicy, jacyś dziennikarze. Wszyscy zawały serca. Wszyscy jak się wyfastrygowani i wszyscy dają te posty jeszcze na Facebookach, na mediach, gdzie się da. Ich zafastrygowano i się nie łączą jeszcze chipem z Billem Gatesem. To w ogóle standardowy taki jest joke tych ludzi. I oni się nie łączą z Billem Gatesem, ale łączą się z tamtym światem. Czy to od fastryg, czy nie, no oczywiście tego nikt nie bada, ale to też pokazuje sprytną sztuczkę, że to jest w ogóle nie do udowodnienia. No bo faktycznie nie ma tak, że zafastryguje się 100 osób i umrze 50, to nie wchodzi w rachubę. Zafastrygowano miliardy ludzi i ktoś tam umiera. Codziennie, tak jak w życiu. Dużo bardzo młodych ludzi, ale kiedyś mi ludzie mówili, no to będzie widać, będą ludzie umierać i wtedy będzie wszystko widać, się nie będziemy fastrygować. No to mamy. Czy ktoś to w ogóle bada i sprawdza? Nawet takie trzy zgony dzisiejsze, jeszcze dzisiejsza głośne zejście w wieku 53 lat tego redaktora Kamila Durczoka. No, czy jego łączyć z fastrygami? Raczej nie, no bo on się zafastrygował w sierpniu, mamy połowę listopada. Chłop ogólnie miał tendencję do tańca, to się mówi koks, gorzała, brawurowa jazda samochodem po pijaku i inne trakcje. Ogólnie chciał być Rolling Stonesem, a nie miał zdrowia zupełnie do tańca. No i dlatego go przede wszystkim nie ma między nami. Moim zdaniem miał tam białaczkę i tak dalej, ale oczywiście jak się fastrygował, to posta też napisał, że o tym Billu Gatesie standardowo, że jest zawiedziony i że chip nie działa. Jakiś w ogóle chyba jest hasło otwierające wrota tajemne, bo już nie wiem, to już nie widzę to po raz chyba 30, że ktoś daje takiego posta i za miesiąc, dwa nie żyje i potem to jest przytaczane. Nie wiem, po co to pisać. Takie są panie tam, jeszcze kiedyś przez IPP, mam je w znajomych na Facebooku, Resistance Chicks, chrześcijanki z Ameryki, tam prowadzą takie Vlogi różne i tak dalej, i tam napisały też, że gość się zafastrygował trzeci raz. Ostatnio lekarz jeszcze mówił, że każda śmierć z powodu świra niezafastrygowanego człowieka to mu jest takiej osoby nie szkoda i że takiej kreatury to tylko obciążają system. Po czym zafastrygował się trzeci raz i 2 tygodnie później sam zmarł, jeszcze oczywiście zdążył posta o Billu Gatesie. I tak jak mówię, tego nie weryfikuje nikt, tego nikt nie bada, jest natychmiast wytłumaczenie, ludzie umierają, umierali i umierać będą w takim przypadku, a jak jest odwrotnie, że na świra stary człowiek infekcję łapie i umiera, to nie, to jest na świra wtedy, nie? To on by żył w Kanadole, 112-letnią kobietę do ofiar epidemii zaliczyli i podawali w telewizji, no tyle przeżyła. 2 wojny światowe, bo jeszcze w Europie była wcześniej, potem przyjechała do Kanady, 2 wojny światowe przeżyła, wszystko przeżyła, a epidemii nie przeżyła. No proszę popatrzeć, 112 lat, no. Ja mam takiego znajomego tutaj, Kanadyjczyka, który przychodzi raz na tydzień, bo nie stara się dużo z domu nie wychodzić, to przychodzi po karton papierosów, bo dla zdrowotności boi się świra, to pali karton, a karton kanadyjskich papierosów to jest 8 paczek, czyli na tydzień mu starcza. W kartonie jest, w paczce kanadyjskich papierosów jest tak z ciekawości 25 papierosów, a nie 20, ale to też tak ten, więc kupuję karton co tydzień i za każdym razem mam z nim tą samą rozmowę. No i co? Do mnie mówi, nie przekonałeś się jeszcze o tym świrze? Ja mówię, no nie. A przecież ci mówiłem, że matka moja. Ja mówię, tak wiem, twoja 90-letnia matka złapała świra i ciężko przeszła. I w domu leżała i miała gorączkę i się bardzo źle czuła. 90-letnia. On mówi, i co, nie daje ci to dość do myślenia? Ja mówię, no właśnie mi daje. No. Właśnie mi daje do myślenia. Wierzę ci, mówię, że przeszła ciężko 90-letnia kobiecina. Daj jej Boże jeszcze, żeby przeżyła drugie 90 lat, ale Biblia mówi o 120 latach, więc to jest pułap górny. Więc to też nie wiem, jakie ludzie mają oczekiwania, ile oni by żyć chcieli i się w ogóle ludzie się dziwią, że mają jakieś infekcje, że przechodzą to. Ogólnie świat jest właśnie taki, jak oglądam reklamy jakieś i tak dalej, to w reklamach chłop dzisiejszy to jest przedstawiony jako pipa taka wołowa, który ma katarek, cała rodzina koło niego biega, podają mu wszyscy napoiki, a jego główka boli, leży pod kocykiem, ma minę niedorobionej pipy takiej wołowej, no trzeba mu podać wszystkie lekarstewka i się modlić, żeby mu się poprawiło. Takie mamy czasy. <clears throat> Tak jak mówiłem, moim głównym, bo tam są różni wichrzyciele spisków, mniejszych bądź większych. Moim zdaniem główną przyczyną tego, co się dzieje w ogóle na świecie, już nie chodzi tylko o tą całą epidemię, ale ogólnie wszystko, co się dzieje na świecie, ja obarczam za to sfeminizowanie świata i to moim prywatnym zdaniem baby rządzą światem. Obecnie, a kobiety mają kompletnie inne charaktery, kompletnie inaczej postrzegają rzeczywistość. Chłopy są mocno zdominowane. Wielu moich znajomych, czy nawet kolegów, to kobieta w domu rządzi. Wszystko się musi pytać, co może zrobić, co nie może.
Zero decyzyjności. No. To już nawet Knur jest chociaż, jak to mówi, bohaterem w swoim bunkrze, a nie zawsze tak się układa. Akurat właśnie u Knura mi się spodobało jedno kiedyś jego nauczanie, kiedy mówił, kiedy się chłop powinien posłuchać baby? Nigdy posłuchać i ja się z tym zgadzam. Chłop powinien być chłopem, no ale to jest na inną opowieść. Feminizacja postępuje i mamy co mamy. Jeszcze na koniec tutaj news. Marszałek Terlecki zarażony świrem. Dzisiaj rano siedział obok naczelnika kraju Kaczora. Proszę bardzo. Bardzo bliski kontakt, jeszcze zgodnie z regułą nosem nie zarażam, co taki film był. Takiego gościa czujnego z pociągu, co spotkał debila w pociągu i debil krzyczał cały czas, że nosem nie zaraża, się bić chciał na etoto. Tutaj no, marszałek Terlecki też nosem nie zaraża, no ale ciekawe, czy szanowny pan naczelnik skończy tak jak reszta społeczeństwa by skończyła na kwarantannie w takiej sytuacji. No. Kontakt z ześwirowanym widzimy, że ma bardzo bliski i ewidentny. Też jest w ogóle cyrk cały czas w świecie na przykład sportu. Jest ta liga NBA w Ameryce, Kyrie Irving cały czas nie gra i cały czas jest niezłomny. Powiedział, że się nie zaszprycuje i się nadal nie zaszprycował i nie zamierza. Nie gra w koszykówkę z powodu debilnych przepisów. Tam wybrano nowego burmistrza tego New Jersey. Na początku oczywiście, o, tu i tu możemy mówić o spisku i to jest oszust. Właśnie, czarnoskóry zawodnik. Na początku mówił, że zmieni przepisy, że się zastanawia, ale że zmieni je raczej, że nie będzie segregacji medycznej. Jak tylko wygrał, powiedział, że nie zamierza ich jednak w ogóle cofać i segregacja medyczna na terenie New Jersey zostaje. Kyrie Irving w koszykówkę nie gra z powodu tego, czego nie ma zapisanego w kontrakcie. Pewnie dostanie duże odszkodowanie, no ale tak jak on mówił, robi to nie dla siebie, nie dla koszykówki, tylko po to, żeby jakaś znana osoba na świecie, którą wszyscy znają, sprzeciwiła się temu dziadostwu i pokazała, było o tym głośno, jaki to jest absurd i jaki bezsens. Ja to bardzo szanuję. W przeciwieństwie do całego środowiska koszykarskiego, w Polsce tam jakieś programy są na YouTubie, omawiaczy ligi NBA, jakieś takie tam dwa są lamusy na jakimś probaskecie też tam zaczęli pisać, gadać w ogóle, że to człowiek jest nieodpowiedzialny, że moja wolność kończy się tam, gdzie zaczyna się wolność drugiego. Jak ich zapytałem, jakie zagrożenie stwarza niezafastrygowany dla zafastrygowanego, to debile. Komentarz usunęli i powodowali, że nie można było w ogóle pod tym filmem już nic komentować i to jest tyle z rozmowy z lamusami. Interesuję się też boksem i na przykład na forach bokserskich są w ogóle kompletnie inni ludzie. <laughs> Już to ciekawe, no inny sport widać i też przyciąga innych ludzi i tam się akurat wszyscy z tej covidozy śmieją. A wracając do tej ligi NBA, wejdzie na jakieś takie, są takie strony tam live scores, wyniki na żywo, można sobie sprawdzać i w opisy meczów, kto będzie grał, kto będzie nie grał, to mamy w nawiasie tylko napisane choroba i w każdej drużynie po dwie, trzy osoby obecnie jest napisane choroba Czyli to jest pozytywny test na świra, takiemu człowiekowi nic kompletnie nie dolega, jest podwójnie, czy tam już nawet potrójnie wyfastrygowany. Tak jak mu nie dolegało nic w zeszłym roku i też był na chorobie, bo wyszedł pozytywnie na teście, tak mu dalej nic nie dolega i dalej po wyfastrygowaniu chodzi w tej szmacie na mordzie, nie gra, w zeszłym roku nie grał, dalej nie gra, jak wyjdzie pozytywnie. I taka to wolność i taki to sens tego dziadostwa. No ale niektórzy mówią, że idziemy w kierunku wolności, no moim zdaniem idziemy w kierunku zamordyzmu, w kierunku inflacji, w kierunku pozbawienia nas stopniowego możliwości posiadania czegokolwiek. Ceny, jak widzimy, rosną, nieruchomości, wszystkiego. Z czasem będzie tak drogo, nawet nie będzie ludzi stać na to, żeby na kredyt coś kupić, bo rata będzie tak duża, że niewspółmierna do ich zarobków. Tyle na dzisiaj. Chwała Bogu, jak dla mnie się cieszę, że pracuję na razie u siebie i oby tak zostało jak najdłużej. Bye!